Mm, dziewiąty dzień, noc, nastawiony Jan Paweł drugi, Ojciec Święty. Co pół godziny do przebudzenia, budzik do odniesienia psychy do tego realiów, tym bardziej w miejscu będąc rozpoznając. Wiedząc już, na co ludzi stać, nie daj Boże, co to do nie stania ludzi, żeby świadomość spalić jak Zithaje kiedyś. Niestety, ale w sąsiedztwie tacy ludzie bywali. Wielu nieświadomie. To też lepiej, jak ludzie taką metodę wybiorą i zobaczą. Nie sądząc pochopnie i zbyt złością, ale też gdy wyczuwają, że coś jest nie tak, rozpoznając sobie swoją historię. Byle nie pod wpływem alkoholu i spać. Jeżeli wino z wodą, bo boli głowa, to tylko odrobina wody, wino i tylko tyle, żeby rozrzedzić i wtedy wiadomo, że to nawet nie opija i nie rozstraja myślenia, tylko koi przepływ krwi bez zbędnej chemistry. To patrząc i gdy jakaś bujność się narzuca i rozpoznają jakąś zalukiwadło, coś, tak samo przyłączenie czyjeś ciała do tego, że jesteśmy w jakimś wyrku gdzieś, co to jest, wielu może rozpoznać, to, to wykasować to z modlitwą, że nie, że na to się nie godzimy. Tak samo w nas połączenie to nie. Wiadomo, że ktoś z kimś chciałby być, ale dążenie do tego myślę planowo jak najbardziej, żeby spotkać się i super, tak. Obranie planu, jak ktoś ma plany, rozpoznanie i rozplanowanie najlepszej dla siebie wersji, nie zbyt skromnej, tylko naprawdę super fajnej, ale takiej, na którą zgodzi się Paweł drugi, Duch Chrystusowy, Jezus Chrystus Nazaretu. Żeby to było tak super, ale śmiało, a nie skromnie, że nie, nie i w ogóle, i czekając i zadając sobie cierpienie na kolejne jakieś prace zbytnio, kiedy ma się dar Boży w grupie do odegrania w ewolucji i rolę przypisaną, co świat wie, i najlepiej wtedy w grupie zapytać. Spotkania powinny być nie tyle w kościołach, tylko gdzie jest hałas, ksiądz i ich. Powinna być modlitwa o to, żeby ludzie powstrzymali swoje ego od jumania, od, a umożliwili każdemu wysłowienie się, kto jaki ma dar Boży do rozpoznania w stadzie, jak kiedyś w dżunglach, w przedostawaniu się. Stąd tak samo ile, które są mamy gdzieś, dajmy na to, bo ileś lat tak mają. Kiedyś polegali na jakichś jumach i to się poznać te okulty jakieś, tylko nie żeby stosować, tylko żeby zdiagnozować i dać do pomocy innym ludziom uświadomienie od strony uleczenia celem uzdrowienia, żeby ludzie takich głupot się nie, nie chwytali, to u siebie zakodowali. I poprzestali tych czynów i odeszli od tego z czasem, że dopiero ale przepraszając innych oficjalnie w kościołach, bo tak to powinno się odbywać, to wiem i to wiem na pewno.
I osobiście też próbując jakoś, yy, znając aż tyle, poprzepraszać, choćby dyskretnie, to potem podchodząc nawet i prosząc, żeby nie zabić, i bo oni sami wiedzą, ile to kosztuje i jak sami by wydali wyrok na kogoś, kto zastosowałby względem nich manipulacje, pętania, złe poczuwanie się i, yy, i umanie i podstępne uknucia w nocy, co duchowo. Jednak to nawet Watykan, Watykan to na pewno świat, ludzie, wielu teraz nawet ukaże i powie, i opowie, że tak jest. No nie na tym polega, żeby ciągle to rozpoznawać i ciągle jakoś to widzieć i ciągle tylko żeby czuwać na swoją psychę uczuciem i mieć dobrą restaurę, odniesienie do tego zdrowia, zdrowego trybu życia prowadząc. To kobieta takie dzieci ma, to w ewolucji, w stadzie. Powinny błogosławić z natury, błogosławią chrześcijaństwie Chrystusa i innym singlom, znalezieniu dziewczyny, nie narzucając ani nie pętając, tylko jak coś to zawołując na rozmowę, podchodząc, zapytując, dziwne czasy, ale tak jest, powinny być apele osiedlowe, miejscowe, gdzie mieszkamy ze sobą wspólnie, dając się rozpoznać. Będę chciał coś takiego odegrać na Złotej Karczmie, już po tej, po tym tutaj z Janem Pawłem drugim, zaprosić ludzi na, na, na trawnik. Do księdza pójdę, odwiedzę, ale nie będę na niego czekał specjalnie, tylko zapowiem, że robię apel, że proszę przyjść, stawić się i już, i tak chcę, i albo tak, albo nie, to najwyżej po ciebie księdza ominie, a jak nie, no to proszę zapraszam i bez pitu patu i nie ma czasu, jak ojciec chrzestny. Bo jestem chrzestnym, ja jestem, to się poczuwam nawet całego świata, proszę, ochrzcimy to w ten rok, uporajmy się nawet postępowi i bez pitu patu i oficjalnie uzdrowienie. Konrad pisał na cały świat, to świat wie. Bo nie mam na to czasu, żeby później, bo już chcę napłodzić swoje dzieci, żeby mieć, widzieć, że są uświadomieni, a nie jacyś nieświadomi w jakichś przedszkolach umysłowych, rozwojów umysłowych, bez ujmy, bez szyderstwa, ale żeby było bez szyderstwa i w kurwu, bo to wszystko potem summa summarum jak jest trzymane, to potem ludzie wariują, śmieją się, że to ciągle ktoś trzyma im ten poziom na siłę i to summa summarum do tego dojdzie, żeby tylko się nie pozabijali ludzie, dlatego już w tym miesiącu, nie w tym, a w kwietniu, to już niebawem, spotkanie w Warszawie Before Wars on Earth, bo to od tego właśnie były wojny w Stanach. To szatan zawsze czuwał, żeby rozładować napięcia, porozmówić się, utworzyć opowieść wyjaśniające, naprawiające, korygujące, ale ku temu stanowiące ewolucji przetrwania, a nie jakieś pitu-patu Harry Pottery, bo ja żadne Harry Pottery, żadne takie pierdoły, to to nie wyznanie zdrowotnościowe i przetrwania.
Tu dzieci błogosławiły wtedy singlom zawsze ku temu, żeby znaleźć kogoś do para, żeby mieli też, dajmy na to, dziewczynka młoda, fajnego chłopca, z inna rodzina, nie ta sama, bo inaczej wtedy zespół Downa. Natura to wiedziała, że jest ta sama rodzina, to nie, bo to wtedy genetycznie jest złe w naturze tak utworzone, żeby właśnie się płodzić i innym błogosławić, żeby mieli też i się namnożyć, no to wtedy błogosławią, żeby mieć właśnie do para, żeby też w tym samym wieku mniej więcej mieć super piękną partnerkę dla swojego partnera. To dzieci wtedy wiedzą tyle, nie błogosławią, żeby partner przyszedł, chociaż też zawirowane cukrem czy coś chciałoby nawet, że na przykład partner, sąsiad czy ktoś przyszedł, nawet to swoja mama i dał tyle spermucha, żeby mieć taka super dzidzia, co jest bardzo przyjemne, miłe, w sensie nieprzyjemne, ale miłe, że to takie widzenie człowieka i to trzeba zapowiedzieć głośno, żeby tą stronę odbić i ku temu nauce od pramatka Ewa i Adam z opowieści Księga Rodzaju Konrad Bizon mówi dla Jana Pawła drugiego i dla, to wiadomo, że chodzi o dla Jezusa Chrystusa z Nazaretu do świata, dialogiem, porozumienie, uzdrowienie na posłudze Jana Pawła drugiego. Dzięki Leokadii Kowalonek, jak najbardziej reprezentującej Rzeszę Przodkiń, ale to teraz nawiążywszy z powrotem do to dzieci błogosławią, żeby miał partnerkę młodą, wiadomo, zacną i nawet na drodze widzą, że taka ładna, że im się podoba, że taka sympatyczna, że bez skazy, bez jakichś głupiego czaru maru i w ogóle. Żeby mieć właśnie taka dzidzia, co to będzie też w te tam ile różnicy, pięć, nawet dziesięć latek, ale lepiej wcześniej, żeby mieć do para kogoś, kto to wtedy im się będzie powodziło w każdym razie, bo tak działa, że komuś błogosławią, to im jest błogosławione. Jeżeli tutaj widzę wczoraj, to mają dzieci po sąsiedzku. Jeżeli źle życzą, to życzą sobie źle i wtedy narasta biel napięcia, bo życzą komuś źle, to życzą, to to zło wraca do nich i rośnie napięcie i choroba, ludzie tytoniem, alkoholem się znieczulają, bo chcą mieć z tym spokój. Nie ma dialogu, nie ma spotkań porannych, albo przynajmniej co półtygodniowych. Bo cotygodniowe to jednak w tych czasach zawirowanych z telewizja i tak dalej, to powinno być codziennie. Z rana dla ludzi, którzy mają dużo czasu, emerytów, rencistów, dla innych to uzdrowienie, znalezienie pracy, wspólne dopary, hobby, pasje, dogadanie się z nadzorem księdza, bez knuć, oficjalnie, bez żadnych takich już teraz obaw, to nagrywając swoje przekazy na stronach, publikując i z nimi rozmawiając, informując siebie, kto nad czym, bo zawsze można komuś coś tak jak ja w Dublinie komuś coś doradziwszy, jakaś informacja o zdrowiu, jakie robi kto studia, to jakaś fajna informacja, jakaś wzmianka, jakiś pomysł, jak na przykład z tymi gwiazdami i nocowanie pod gwiazdami, żeby studenci od medycyny mogli znaleźć bardziej postępową szczepionkę na H I V.
To między innymi wystarczy, ale dbać trzeba wtedy o dożywienie i dobre umyślenie, zjawiać się na tej tam plaża, wyspa i podziwiać z dala od elektryki, gwiazdy, odpocząć od sąsiadów, od jumaczek wcześniej, od spopielających, od nękających, co każdy chce interes ewolucja dla siebie, że albo, że tutaj trzeba zająć kogoś bo dla swojego zmiany pielucha, albo dla mojego interesenia, albo dla ktoś dla mojego i tak ludzie próbują między sobą się dogadać, kto tam komu się przyda czego. Widząc, że już coś realizują, jakiś plan i w ogóle to i tak coś gdzieś, nie daj Boże, psychę, gdzieś mały impuls, a rojenie takie zwane już coś pozostawia. I summa summarum zaburza chrześcijańską aurę taką nieedeńską. No to wtedy na plaży fajnie, na wydmach, jak w Dublinie pokazałem, też jest nagranie, że mogą tam się położyć z namiotem codziennie po, po szkoły, po studiach. Byleby czuwał ktoś kemping, mogą tam ktoś widział już też, że to nie, nie, nie głupi pomysł i byli ludzie, popatrzyli, podziwiali, oglądali. I że będą mogli wtedy tam zaistnieć, że i liczę na to, super pomysłów dużo pozostawione na tym, co na plaży mogą zrealizować, bo też taka bieda, a mieli tyle kasy i wyjazdów, wylotów i to też motywacja z mojej strony z Duchem Bożym, żeby dać im do myślenia, żeby zaoszczędzali pieniądze i docieplenia i mniej paliwa spalali, to żeby autobusami więcej jeździli, elektryczne hulajnogi. Super rozwiązania, bo w to mogą podładować, mogą odpę-, od, odpychać się nogą na drodze, jak się rozładują. Dużo lepsze można chodnikiem i drogą i złożyć, i można podnieść, i można na plecy wziąć i gdzieś schować podręcznie. Super, naprawdę super. To już nie zdążyłem zakupić, a chciałem też taką, co widziałem w McDonaldzie i dałem nawet wtedy tylko rozmaryn czy szałwię podarwałem, żeby zapamiętać sobie właśnie Thanksgiving polega na tym, się nauczyłem w Finlandii. Nie tylko, a już w Polsce też, że jak komuś coś się podaruje na drodze, w zawirowaniu właśnie innych pętań do interesów swoich problemów, swoich schizoidalnych, czyli nierozumienia się z, i nieprzebywania z patriarchami, bo z patriarchami nie narzucają niczego, tylko żeby było bezpieczeństwo zachowane. I chrześcijaństwo i tyle. A tam ktoś to na pewno jest po problemach, nie problemach, a nie jeden się przy tym zapominał, to trzeba iść z dożywieniem tego, żeby i kefiry w tych czasach, bo samochody to totalnie zaburzają i ludzie unka bunka wzięliby parasol i nawet samochód pierdolnęli w maskę, żeby zatrzymać, żeby kurwa więcej nie wkurwiać, czyli kurwy nie robić w pomyśleniu, czyli demonizować, żeby nie demonizował im <clears throat> myślenia. No to wtedy No to wtedy patrzą ludzie i tak działają, że to jest zdrowie spotkanie i to jest dobra zarada i tak na cały świat, że będzie, że będzie, że będzie, że będzie, że będzie, szczególnie tak. I wtedy dzieci błogosławią.
Wtedy innym nie czarują żadnego złego, rozpoznają, a rodzice winni są tyle powinnością, żeby edukacja i mowa właśnie o błogosławieniu innym. I wtedy im jest błogosławiony jak Maria łaskiś pełna Jezus Chrystus. Błogosławiący innym wtedy jako będąc dzieckiem z innymi braćmi. Z, w stada miejscowość i gdy takie dziecko dorasta później, to w wiek trzynastu, dziewięciu lat, nawet w Afryce, w zależności od tego, jak ta natura Bóg do płodorodności. To w takich stadach ewolucyjnie patrząc żyli po Bożemu. Już płodzili siebie, młodzi, z obawa przed choroba, przed nie wiadomo co się może wydarzyć, w konsekwencji świat nieznany i nikt nie wiadomo, zawsze na zaś będąc rozumąc po ewolucyjnemu przetrwanie, które zawdzięczamy, a nie głupota i zaufaj nam, sram i w ogóle, że tak powiem, już w złości, to i tak mało powiedziane, delikatnie. No to wtedy płodzili się ludzie. Dzisiaj młodzi mają taka zagadka, że tak samo w Dublinie, że no mają tą spermuchę, że nakochaliby się z kimś już w tym wieku, kiedy wiedzą, że mają i dzieci nie można blokować, trzeba powiedzieć, że to jest normalne, tłumaczyć. Kiedyś normalnie widziały w naturze, to rozumiały, że, że też na nie to czeka, nie zwracały na to szczególnie uwagi, co najwyżej na swój Boży sposób jakoś błogosławiły, ale nie żeby jakoś czarować nie wiadomo co, od tych LEDowych telewizorów, od perfumów, od spalin, od y, zalkoholizowania się rodziców, co później z nimi głowami psycha się robi jakieś popierdolenie. Dzieci to odczuwają na swój sposób, próbują ratować coś tam, coś tam, gdzieś jakoś, któraś próbuje, jakaś sąsiadka czy bujna, czy jakaś inna w starszyźnie w wyniku modlitwy zaglądać coś i robi się pomieszanie imprezowe jakieś, no nie imprezowe, ale pomieszanie, popierdolenie totalne później, nie daj Boże, bo później ktoś z rodziców patrzy, co się dzieje, potem ktoś znowu, potem coś, jak na przykład w kimś, czy coś, czy jakoś tak, no masakra. Dzieciom się potem psuje, bo nie ma rozmowy nawet w rodzinie, w kościele i tłumaczenia tego, co to mówią tabu, żadne tabu. Bo takie trzymanie tabu to jest tak, jakby ktoś jest chory i w Polsce często tak było, ktoś jest chory, nie, nie, mi nic nie jest, mi nic nie jest, bo to wstyd. W kimś rozumowaniu, bo zakodowane przez wroga. Kto jest wrogiem? Ktoś, kto trzyma w ich w nieświadomości ludzi. To jest wstyd, to tam coś tam, może niespecjalnie, ale ktoś tak powie, albo nie powie tak, albo może i tak, albo komuś coś gdzieś źle się zapamięta, przekręci i później trzyma się choroby swojej psyche czy czegoś, zamiast pójść, rozmówić się z księdzem oficjalnie, z takim, co to rozumie i rozpoznać choćby jakaś tam modlitwa, bo wasze koleżanka, znajoma, czy znajomy mają taki problem i takie tam, i takie tam, nie? Ale potem, gdy do czego dojdzie, to mówić, że to ja, żeby Duch Boży wiedział, że okej, okej, że to ja mam taki problem, bo widzę, że ksiądz jest taki yy, wyrozumiały, musiałem sprawdzić, czy z tych, czy może jakiś taki yy, niedoedukowany, czy po tej stronie zła, nie daj Boże, bo różnie bywa w tych czasach i to ksiądz rozumie jak najbardziej, bo oni są do tego przeszkoleni. To opowiadałem swoja historia.
Polegając na tym, że w domu Bożym ksiądz zachowa tajemnicę, Duch Boży dyskretnie zadziała. Co ludzie od to oni nie muszą widzieć, nie muszą rozumieć, bo oni by chcieli widzieć, ale nieraz są ślepieni. Ja wiem, że tak jest. To mówię, że tak jest. Że nie widzą aż tak za życia, potem zalokują, kto coś tam doszedł do czegoś, ktoś do, do czego dochodzi, tak jak mi się udaje teraz ostatnimi czasy bardzo, zmagając wcześniej ten potencjał, odchodząc od stylu życia, takiego tam nabywania informacji, siedzenia i bycia w takiej tam summa summarum aury gospody społeczeństwa, miejsca w ciężkich czasach nabywania, przedzierania się przez liszcze niewiedzy, wiedzy i pozyskiwania wiedzy po chrześcijańsku, odkopywania tego ku temu, co to stanowi prawda taka i dzięki też Wojciechowi Cejrowskiemu, filmikom i dokumentalnym wielu ze świata całego naukowcom. Wielkie dzięki wam, naukowcy świata. Dzięki Chrystusowi, co to mówił, że co powiedział, napisane cała Biblia, Ewangelia Tomasza też super, świetna Ewangelia Tomasza. Dużo dało do myślenia i się sprawdza i faktycznie polecam do przeczytania ludziom, daję do myślenia. I to się sprawdza i faktycznie. Też film obejrzany jeszcze w Finlandii przed wielu laty, ten film Stygmaty i tam Ewangelia Tomasza i sprawdzenie, kurczę, i mówię, że to jest z historią taką, że nawet księga rozpoznana bardziej i wcześniejsza niż te, które weszły w skład Biblii, czterech Ewangelii Nowego rodzaju, Nowego Testamentu, to znaleziona arche- naukowo wcześniejsza, datowana archeologicznie dokument, czyli bardziej wiarygodny, bo tamte mogły zmodyfikowane być, zmanipulowane, zmieniane, korygowane, żeby było bardziej, a to bez sensu tak samo, bo to potem trzeba zachować, że było tak kiedyś uważane, tak rozumowali potem, że był postęp świadomości, rozumienia, a nie, że to tak jak Siddha chcieli spalić inteligencję i nagle nadać, że tak i pomyśleli, że może tak będzie łatwiej zagaić ludzi, a nie jakaś schiza, co sami schizę utworzyli i to jeszcze gorszą psychozę traumatyczną na Ziemi, planeta Ziemia. Ludzie powinni właśnie do tego podejść zrozumienia ewolucyjnego. To stąd ten sąd Boży Konrada Bizona z Janem Pawłem drugim na cały świat w dialogu w Warszawie będzie czterysta dwadzieścia. Będzie mikrofon i będą mówili umarli, którzy są już u Chrystusa. Anielska mowa. Ja będę stał i będę ważył wedle odczucia, którzy są bardziej umarli, a którzy są bardziej żywi, żeby w miarę nie zrazić kogoś, nie zranić, nie straumatyzować czy nie przestraszyć. Stąd przygotowanie do rest aury świadomościowej u siebie do kwietnia i świat to wie. Teraz kwestia sobota, może już dzisiaj. Połączę się znowu ze światem radiowo na swój Boży sposób, modląc się do Jana Pawła drugiego.
Do pierwszych i tak dalej, to, ale to do Jana Pawła drugiego, bo jest wtedy <clears throat> na tę porę i to jest dyrektor ewolucji dla mnie odpowiednio zdrowej, to i kolejna noc i znowu ktoś chce nadawać moje dane, tak jak w poprzednich miejscach w Dublinie też. <clears throat> Nauka, wieloletnia praca i to daje do myślenia, że wieloletnia nauka, jak wielu naukowców tak miało. I tu ktoś nadaje, jak myślisz? Ktoś słyszy, mówi, wyprzedzając moją mowę, próbując znaleźć na mój tok myślenia wymowy, bo chcę, żeby to było. Ktoś tak mówi. Muszę to nadać w nagraniu też. Coś tam się nagrało. Akurat nie ma mowy morza, nie ma mowy samochodów, to wtedy słychać było tak jak w Dublinie nagrania są na YouTube. I ludzie na ulicy też wtedy lepiej, dlatego wśród ludzi i wtedy nagrania i wtedy słychać i, i to bardziej wiarygodne dla innych, że o, to tak jest. I ktoś nadaje, bo to miał być mem, bo ja takiego. Chciałbym spotkać takich ludzi, rozmówić się z nimi i nie ma co się obawiać, że jakoś ujrzę ich jakimiś <laughs> niedorozwojami, bo oni w swojej ocenie może właśnie boją się, że sami kogoś by uznali, że jest niedorozwojem, wyszydziliby, czy poniżyliby, czy chcieliby użyć, czy coś tam. A może boją się, że straumatyzują mnie. To nie mają do, do obaw. Niech przyjdą. Ja się zjawiam w kościele. Ja się zjawiam w kościele dopiero po, po tym okresie tutaj muszenia spędzenia tej ziemi w oddaleniu od ludzi, żeby na, na zaś nie zarazić, czy się nie da zarazić ten koronawirus, że, żeby tutaj przetrzymać ten okres czasu. No to dzieci i nie dzieci, żeby naukę przyjmowały chrześcijańską. Stąd aktualizację wyniku wysilenia, narażając się na blejmy, okulty, uśmiercenia, pętania, zniesławienia, utrapienia. Ja, Konrad Bizon. I teraz już w tym z heli, z poniżeń, z blejmowania, ucierpiania, zajmowania psyche, spopielania. I już w tym. Dzięki Ci, Chrystusie z Nazaretu, Jezusie, cała linia patriarchów, drzewo życia przodków. Zawsze mówi, trzeba gdzie się jest, pokazać się przez okno na dworzu, natura, stworzyć dialog komuś przez telewizję, przez T V, przez radio. Dzisiaj T V N Dzień Dobry pominąłem, dzisiaj T V N Dzień Dobry też obejrzę. Połączcie na chwilę, w sensie świadomościowo, to nawet nie jako specjalnie, tylko tyle, że Chrystus da to znaku. Jezus Chrystus Nazaretu dopomoże, żeby coś tam było odczytane. Mi to dopomoże też, żeby było mi odczytane, że punkty odniesienia, ale ważne, tak jak w kościołach, mowa, głos, bęben, brzmienie, rozmowa, dialog.
Że jest powiedziane, że czyste sumienie, że, że nie tylko <clears throat> próba świadomością przekazania i nie tak na siłę, a mową, bez przeciążeń. Ewolucja chrześcijańska. Konrad Bizon. For John Paul the Second.